Witam Was serdecznie. Czy ten las i koszyczek coś Wam przypomina? Nie bardzo. Spróbuję dołożyć kolejny element. A teraz widzę twarze uśmiechów i pełne porozumienie. Przepraszam, co mówisz? A tak, bajka o czerwonym kapturku. Bardzo dobrze. Ściągnę tą chusteczkę, bo przecież profesorowie nie chodzą w chusteczkach. W koszyku mam wszystkie rekwizyty, których użyliście dzisiaj w kościele. Bombonierka, krawat, skarpety, pierścionek. Przyjaciele, Pan Bóg zawsze przychodzi do naszego serca, ale Eucharystia jest czasem wyjątkowym, bo tak jak mówił ksiądz dzisiaj na kazaniu, Panu Jezusowi możemy ofiarować nie czekoladki, ale nasze radości i grzech. Pan Jezus jest tak mocny, że poradzi sobie z Twoim i z moim grzechem. Pan Jezus nie ma do nas pretensji. On się na nas nie obraża. Chce nam pomóc w pokonywaniu naszych słabości. I jeszcze jedna bardzo ważna sprawa. Nie zapomnijcie o zadaniu na jutrzejsze roraty. Proszę przynieść zapisane na małych karteczkach wasze kłopoty, smutki i dobre uczynki. Do zobaczenia.